Z racji tego, że nie potrafimy wymyślić czegoś niebanalnego na przywitanie, powiemy po prostu cześć.
Cześć.
Witają się z wami i Krzysiek Kusak, czyli ekipa Grami, T- GramiTV.
Grzegorz Kiecko. No.
I dziś kolejny odcinek, który poświęcimy grze pod tytułem Enslaved.
Enslaved. Ta.
<laughs> I oczywiście, jak zawsze, rozmarzenie, widzimy rudą bohaterkę, tak, no ale nie, wrac do rzeczy, do rzeczy.
<laughs> Tak, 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 dokładnie.
Czyli zaczynając nasze rozmowy, no, proponowałbym w ogóle dyskusję rozpocząć od tego, jak gra jest oceniana i potem przejść do tego, o czym tak naprawdę nam opowiada.
No, gra oceniana jest no, tak jak, taki był, jak był marketing, czyli tak na osiem, bo gra, no w sumie nie, nie wpompowano żadnych większych pieniędzy na marketing. Z tego, co ja widziałem, to były dwa trailery, jeden tam, jak to się ładnie nazywa, pamiętnik twórców, tak?
Tak, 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 tak.
No.
Develop, Developer's Diary.
Tak, tak, piękne polskie słowo, pamiętnik, wszyscy go mieli, tak, nikt się nie przyznawał.
<laughs>
Ale wracając, no ocena ogólnie tak na ósemkę, Eurogamer, bardzo fajna ocena, jak dla nich ósemka to jest mocna ocena, w Polsce jest odczytywana jako średniak, no.
Średniak. I coś, czym można, może ewentualnie się ktoś zainteresuje, prawda?
Tak, tak, jak będzie jakiś sezon ogórkowy, warto będzie łyknąć. A tak nie jest.
A tak nie jest. Naprawdę dostajemy produkt od twórców yy, Heavenly Short, tak, bardzo wyjątkowo krótkiego tytułu, ale który zrobił w świecie no, takich slasherów naprawdę dosyć no, duży, duży pogrom, bo...
Heavenly Short. No, to znaczy ze względu na filmowość akcji ogólnie.
Do... Mhm.
To był pierwszy slasher z taką filmowością akcji i to widać w tej grze.
To widać w tej grze, no widać, że to są ci sami ludzie, którzy odpowiadali za Heavenly Sword.
Tak. Dokładnie.
Opowieść o połączeniu dwojga obcych sobie zupełnie osób, w, niewolników w świecie takim postapokaliptycznym, który...
Niewolników. Ma- maszyny rządzą światem.
Maszyny rządzą światem, ale co najważniejsze i najfajniejsze w ogóle, to wszystko jest przedstawione w takich okolicznościach przyrody, takich bardzo kolorowych.
Tak, tak.
Wszystko jest zarośnięte krzakami, taki, jak to Chlebek określił, taki I am the legend, tylko sto lat później.
No, no, kiedy już dżungla przeżyła ludzi i zaczęła porastać na mechanicznym szkielecie.
O, na przykład, dobrze powiedziane.
No tak mniej więcej to wygląda, prawda?
Tak to wygląda. My wcielamy się w rolę niejakiego Monkey, czyli człowieka bez imienia.
Tak, człowiek małpa.
W ogóle gra, to co mi się podoba najbardziej, to gra zaczyna się od takiego jednego wielkiego tąpnięcia, kiedy my uciekamy przy pomocy oczywiście no, tej naszej bohaterki, którą później przychodzi nam ratować bardzo często z opresji. Yy, I właściwie nie wiadomo nic. Nie wiadomo, kim jesteśmy, kim jest nasz główny bohater, dlaczego świat wygląda tak, jak wygląda, a dopiero po jakimś czasie gra odkrywa przed nami tą tajemnicę i to jest naprawdę świetnie poprowadzone, bardzo delikatnie, bez żadnych takich No, że o, jakiś tam, no i aha.
Dokładnie. Tak, tak. To znaczy jest genialnie poprowadzone to, bo naprawdę nie czuć tego, że jest to wrzucane w twarz, prawda?
Mhm.
To jest gdzieś tam w tle, gra jest, gra, gra się sama, że tak powiem, broni, a fabuła jest gdzieś tam też i broni się zdecydowanie.
Mhm. To prawda. Do, dostajemy połączenie jakby troszeczkę Prince of Persia, czyli takiego skakania, biegania po, po, po gzymsach, przeskakiwania z jednego miejsca na drugie
Tak. I zachodnie Ico.
i zachodnie Ico.
Tak, to
Czyli, czyli taką naprawdę bardzo ciekawą historię, którą no, smakuje się świetnie.
bardzo, bardzo. Znaczy ze względu oczywiście na grafikę, która jest kapitalna, wizualia są...
Mhm. Ale tu właśnie widzisz, dużo, dużo osób skarży się na grafikę, ale to pewnie i wyłącznie dlatego, że no, twórcy Heavenly Sword, którzy na, na, ale na launchu, na starcie PlayStation trzy pokazali, że ta konsola no, graficznie w tamtym czasie wymiatała.
Znaczy... Tak, tak. No ale za, za przeproszeniem to teraz ludzie mają za dużo w dupie. Naprawdę, ta grafika...
Popowiększali się i w dupach się przewracało, to prawda.
Tak, no. Bo ta grafika naprawdę wygląda kapitalnie. Pierwsze zobaczenie Golden Bridge to trzeba przeżyć.
To jest coś niesamowitego, to prawda.
Później, no już nie, nie spoilujmy, ale jest taki motyw, który też zrobił wielkie wow. Także no, ta grafika wygląda świetnie, muzyka jest dobrana kapitalnie, chociaż na P S trzy jest jeden taki malutki problem, bo ona nie śmiga po optyku w Dolby Digital, tylko w stereo.
Mhm. O.
<laughs> Ale patch będzie już niedługo, bo to wiadomo, na P S trzy nie można wydać gry bez jakichś błędów.
<laughs> Cicho, bo wyjdziemy na fanboyów.
<laughs> Tak, dlatego recenzujemy na P S trzy, no.
Dlatego zawsze, tak, zawsze. No.
No, to zdecydowanie fanboye. No i sam gameplay. Gameplay to jest Prince of Persia, tak jak już mówiłeś.
<laughs> Mhm.
I oczywiście zaraz będą, była fala krytyki, że gra przechodzi się sama.
To nie jest samograj. Ja też na początku powiem szczerze, że po przetestowaniu dema tak miałem mieszanie, mieszane odczucia.
Hmm.
Pomyślałem sobie, hmm, faktycznie miejsca, które mam się dostać albo których mam się złapać, się podświetlają się, prawda?
No tak, no, ale czy to przeszkadza jakoś?
Ale nie, tylko że słuchaj, tam z drugiej strony, jeśli chcesz z- zaczerpnąć takie sto procent z Enslaved, to masz tak zwane tech orbsy, czyli takie kuleczki, które zbiera się po, po całej mapie.
Hmm. Jak w Crackdownie.
Jak w Crackdownie, one są tak, one są naprawdę kapitalnie poukrywane, że jeśli chcemy na przykład level zrobić na sto procent, to zajmuje to na, na naprawdę długo.
Dokładnie. No i szczerze, ale te orbsy są bardzo fajnym rozwiązaniem, bo nie są to takie kretyńskie znajdźki jak dwieście gołębi w Grand Theft Auto.
Mhm. Tak, tak, tak.
One, te levele nie są duże, więc można sobie poganiać i ze względu jak szukamy...
Mhm. Ale czasem właśnie one nie są duże, ale właśnie o to chodzi, że czasem trzeba naprawdę trochę pogłówkować, jak w dane miejsce się dostać i to jest fajne.
Mhm. No i dzięki temu, że zbieramy te, te orby, przynajmniej zobaczymy całość, całą bogatość tego świata. Naprawdę można po, po obejrzeć to, co designerzy tam stworzyli, naprawdę.
No i oczywiście potem wykorzystać je na ulepszanie swojego oręża, ewentualnie nowe ciosy.
Tak, tak. Tak, shield, życie, no standardowy pseudo-R P G style, nie?
Mhm. Ale słuchajcie, tak żeby nie było, że ta dziewczyna jest tutaj tylko i wyłącznie piękną ozdobą tej gry, bo ewidentnie tak jest, ale ona czasem także się nie, nie przeszkadza, a i czasem się przyda.
Tak.
Chociażby nawet do odwracania uwagi przeciwników.
No, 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 tak. Ten system jest całkiem fajny, z tym odwracaniem uwagi to jest...
Mhm.
Chyba nie było tego w grze jakiś taki, bo dużo jest gier, w których tam teoretycznie współpracują dwie osoby, ale nigdzie nie było takiego odwracania uwagi, chyba tylko w Army of Two, ten system agro, bo to mniej więcej tak działa.
Tak, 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 tak. Tylko że zazwyczaj sztuczna inteligencja w Army of Two była no tro, tro, troszeczkę... Zazwyczaj to agro to myśmy zbierali.
No. Tak, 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 dokładnie. A tutaj, no, tutaj my to robimy, więc...
W... To my robimy. To my w danym momencie naciskając przycisk rozkazujemy niejako yy, Trip, czyli tej bohaterce, którą nosimy na plecach i tak, yy, tak kulturalnie rzucamy do góry momentami.
No. No. Mm. Tak, tak, tak.
Yy,
Ale jest to zrobione fajnie, nieskomplikowanie, bo to jest naprawdę cztery komendy, tak na dobrą sprawę.
tak, tak.
Wszystko płynnie, szybko i wszystko pod L jeden, także grać, grać nie umierać.
Mhm. Nie ma absolutnie z tym żadnego problemu.
<laughs>
Dodatki, dodatki, no słuchajcie, nie ma też się co oszukiwać. Właściwie większość rzeczy, które zaoferuje nam Enslaved, już widzieliśmy w jakichś tytułach. Tylko że to w tym, w tym momencie jest podane na takiej bardzo ładnej tacy.
Tak. Tak, to jest... Wszystko jest złożone w idealnych proporcjach. To jest jak ktoś zrobi jajecznicę i ktoś zrobi jajecznicę, ale ten jeden zrobi to tak, że uznamy, że to była jedyna najlepsza jajecznica w swoim życiu.
Mhm. Zgadza się. Jakie ładne porównanie.
A, jajecznica, bomba.
Ej. <laughs>
Kurna, wzniosłem się na wyżyny filozoficznych możliwości.
Jajecznych.
Jajecznych, tak. Dwa jaja mam w sumie.
Dobrze, wracając do samej opowieści o Enslaved, to trzeba by było także no, zwrócić uwagę na naprawdę to, co wyróżnia ten tytuł, oprócz tych patentów, o których mówiliśmy, czyli podskakiwania, latania na tak zwanej chmurce, to także to, że w rzeczywistości gra, i to się nawet dziwnie, to taka była freudowska pomyłka w audycji, w Gramitacji, powiedziałem Journey to the West.
Ta. <laughs> Mm.
A to jest Odyssey to the West, ale dlaczego Journey?
Tak, tak.
To jest oparte na starej...
Tak, starej chińskiej opowiastce właśnie o podróży, w której podczas podróży dwie postacie poznają siebie, tak?
Mhm.
No i tu, no to jest motyw pełen przewodnim, no wiadomo, że na tym się wzorowali, więc od tego nie odejdą, ale to jest kapitalny motyw przewodni, ale trzeba go dobrze wykorzystać. I tu jest naprawdę dobrze wykorzystany, bo sam motyw opowieści jest w grach popularny, ale żeby go dobrze wykorzystać i żeby zachęcił nas do poznawania go dalej, to jest sztuka.
Wiesz co, powiem ci, że naprawdę, powtarzam to już po raz setny, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo spodobało mi się to, że ta historia tutaj, ona nie jest, ona idzie sobie jakimś takim osobnym, osobnym torem płynie.
Tak.
A my, wiesz, skupiając się na tym, żeby przejść z jednego levelu do drugiego, czasem o niej zapominamy, ale na chwilę, bo ona się za chwilę przypomni.
Tak.
Chociażby nawet przez zbieranie mask, które...
Tak, te maski to jest kapitalny pomysł.
Masek.
No, no masek, no a czego?
Powiedziałem mask, you fool.
No, Boże, mask, masek.
Dobra.
Tomato, tomato.
Ja znam tutaj profesora, który powiedziałby, że profesor by powiedział, że obydwie formy są prawidłowe.
Tak, profesor Miodek będzie.
Yy...
Pracujemy nad zaproszeniem go do programu.
<laughs> Maski, które zbieramy w tytule, to takie jakby takie flashbacki, czyli coś, co pokazuje nam, jak było przed katastrofą, czymś.
No, czyli rzeczywistość obecną, tak na dobrą sprawę, nie?
A to jest takie sekundowe, ale fajnie buduje klimat i po jakimś czasie zaczyna tak powoli zamykać.
Się w całość, tak.
Yy... Dokładnie. W ogóle gra na samym końcu zamyka się w pewną taką piękną, troszeczkę nie do końca może zrozumiałą całość, ale to jest... Każ...
Ale...
Wydaje mi się, że takie zakończenia budują takie, wiesz, każdy odbierze to w sposób...
No tak, ale zakończenie mówi też coś, co się stanie z Enslavedem jako marką, tak?
No więc właśnie, mamy tutaj, nie zapominajmy o tym, że to jest gra, ona musi na, na, na sobie, na, na siebie zarobić, zarobić na twórców.
<laughs> No. A jak na siebie zarobi, to zrobimy dwójkę. A nasz człowiek tutaj przeszedł, ale tego nie wytniemy, bo ładnie podskoczył. No, serio nie wytniemy.
No nie, no ładnie skaczył, jak, jak to był właśnie, to był Monkey.
<laughs> No. Jak w Enslaved, dokładnie. To był Monkey.
<laughs>
Nawet podobny z twarzy.
A, no właśnie, no jeśli tutaj kwestie techniczne moglibyśmy teraz co nieco też poruszyć. Graficznie już powiedziałeś, dźwiękowo także powiedziałeś, jest świetny voice acting.
To co ty masz jeszcze w technice? <laughs>
Yy, nie, nie, no okej, ale wiesz, jest świetny voice acting, no tak jak powiedziałeś, twórcy tego, ale loading, czasy loadingów potrafią zabić.
No. No ale loading przynajmniej na P S trzy, no to wiadomo, instalka jest w tle, nie? To jest duży plus, bo nie trzeba wrzucić płytki i zrobić sobie kanapkę tą przysłowiową.
Mhm.
A wolę te loadingi w tle, no i to jest Unreal Engine trójka, czyli wiadomo, że tam coś się doczyta, coś wyskoczy <laughs> później.
Dobrze, no jeśli miałbyś się przyczepić do czegoś w Enslaved.
Ty wiesz, że nie wiem? Dla mnie to jest kandydat na gry roku.
Wiesz co, dla mnie przynajmniej jeśli chodzi o, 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 o ten gatunek przygodówek, to w tej chwili nie ma nic lepszego.
Naprawdę. Dokładnie. Nie ma się do czego przyczepić.
Nie ma nic.
To jest fajna, zamknięta całość.
Mieliśmy, chcieliśmy mieć nowego Prince'a, dostaliśmy...
No, Enslaved, no.
Dostaliśmy... W, <laughs> dokładnie.
Bo nowy Prince jest, no, jaki jest, każdy widzi, nie?
Jest... No...
A Enslaved jest taką fajną opowieścią, którą chyba każdy powinien sobie doświadczyć, może nie zagrać, a...
Właśnie posłuchajcie, no, gra naprawdę bardzo średnio rozreklamowana, bardzo mało było o niej słychać, nie nahypowana jak Call of Duty, które będziemy mieć za miesiąc i ja już mam go dosyć, bo jest tak po prostu, jestem już tak nabuzowany tymi wszystkimi informacjami.
Hmm. No, tak, tak.
Jeśli szukacie naprawdę ciekawej opowieści o ludziach, których łączy bardzo ciekawa opowieść na i więź na takie jesienne wieczory, Enslaved jest idealnym tytułem, naprawdę.
Więź. Piękna. Dokładnie.
Jeśli mielibyśmy go tak w skali od yy, zera do dziesięciu, od jednego do dziesięciu, ile byś dał?
Kupcie.
Kupcie, po prostu kupcie.
Kupcie, bo tą grę warto mieć.
Mhm.
Nie nudzi się, bo trzeba, wiadomo, przejdzie się raz, później jeszcze na wyższym poziomie trudności, żeby pozbierać te tech orby, także granie jest tu trochę, no bo sama jedno przejście osiem godzin, dodatkowe przejście, no i już zapowiedziano, że wyjdą D L C kontynuujące fabułę.
Mhm.
Czego chcieć więcej?
Świetnie, czego, czego chcieć więcej do tego tytułu?
No, dokładnie.
Ze swojej strony przypomnę tylko, że w audycji Gramitacja temu tytułowi zaoferowałem osiem z olbrzymim plusem.
Mhm.
A ty od siebie?
Czyli poszedłeś tak jak reszta prasy, średniak.
Nie, dla mnie osiem z olbrzymim plusem to nie jest średniak.
<laughs> Mm.
To jest gra, która jest yy, świetna, ale nie dla, nie dla wszystkich.
Aha. Nie no, moim zdaniem jest dla wszystkich, więc dziewiątka. Jak już mam oceniać tak bardzo na skali.
Czyli masz jak, jak oceniając polskim systemem, tak, okej.
Tak, tak. Dziewiątka, bo chcę, żeby coś poprawiono w sequelu i dać dziesiątkę sequelowi.
Mhm. No na systemem oceniania to nie ma się co rozwodzić, bo zaraz tutaj, wiesz, będziemy mieć milion komentarzy, że jeden taki, drugi taki.
Tak, no. No. No milion komentarzy, <laughs> optymista.
T, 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 t.
<laughs> Ale ty to jak walniesz żarcik, to jak...
<laughs> Tak, jak, jak Karol.
Jak Karol, tak.
Mhm. Dobrze.
Karol S.
Wydaje mi się, że z Enslaved to, co myśmy mogli powiedzieć, to powiedzieliśmy, więc czekamy teraz, zapraszamy naszego gościa, który opowie, jak mniej więcej Enslaved się sprzedaje.
Powiedzieliśmy. Dokładnie.
No to niech tradycji stanie się zadość i poprośmy naszego... kogo? Pana znawcę?
<laughs>
<laughs> Powiedz nam, jak sprzedaje się Enslaved, jakie jest zainteresowanie tytułem u was?
No żadne.
Okej. <laughs> I bardzo miło było gościć się w dzisiejszym odcinku. <laughs>